Czy dzieci w Kościerzynie są grzeczne?
Są grzeczne i choćby widać to po tym, jak piękną pogodę przygotowały dla Mikołaja. Nie tylko piosenki, wiersze, ale teraz pląsy i tańce. I będę razem z dziećmi tańczył, zanim przyjdę do nich w noc wigilijną, najpiękniejszą noc, która się zdarzy dzieciom w tym roku.
Dobrze, to jeszcze zapytam o co, czego święty Mikołaj sobie życzy pod choinkę?
Ja chciałbym, żeby był tylko pokój na świecie, bo to jest najważniejsze, żeby dzieci nie cierpiały. Bo jeśli dzieci cierpią, strasznie się martwię i boli mnie serce.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas dni. Tam gdzie stajenka razem z bydlątami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Lat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą w niebo płoń, na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Dlatego.
Dlatego dzisiaj, stojąc przed Tobą, pragniemy połączyć się miłą zgodą. Powiemy razem tak, przepraszamy, od dzisiaj wszyscy się poprawiamy. Prosimy zostań, prosimy zostań na zawsze razem z nami. Prosimy zostań, prosimy zostań na zawsze razem z nami.